Stowarzyszenie Cieszyńskiej Młodzieży Twórczej powstało jako grupa entuzjastów, młodzieży i studentów w roku 1991, a od 2007 roku współpracujemy z Polsko-Amerykańską Fundacją Wolności oraz Akademią Rozwoju Filantropii w Polsce w ramach realizacji programu Działaj Lokalnie i uzyskaliśmy tytuł Ośrodka Działaj Lokalnie.
Program Działaj Lokalnie opiera się na sieci organizacji, które uzyskują status ośrodków Działaj Lokalnie. Ośrodki przyznają małe granty wspierające zróżnicowane przedsięwzięcia, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców i przyczyniają się do tego, aby żyło się lepiej. W programie Działaj Lokalnie wiele osób podaje sobie ręce, żeby działać społecznie, ponieważ razem możemy więcej. Jako ośrodkowi Działaj Lokalnie zależy nam na wsparciu przedsięwzięć, które łączą dobro wspólne i budowę kapitału społecznego w powiecie cieszyńskim. Dzięki projektom naszych grantobiorców wzrasta lokalna aktywność i zaangażowanie wielu partnerów. Jesteśmy niezwykle wdzięczni za zaangażowanie naszych partnerów, ponieważ dzięki nim wspieramy wspaniałe, oryginalne i ważne inicjatywy.